Jest pierwsza rybka. Przed chwilą miałem branie. Wędka na drugą stronę. No i jest pierwszy szczupak sezonu. Pierwsza rybka. Może się odpaliły. Postaram się wam go pokazać, proszę. No dziewięć dych jest jak nic. Ale metra nie ma. Do wody. Zajebiście. Kolejna ryba pod... Nie no, mniejsza troszkę chyba. Ale pod dziewięćdziesiąt. Na pewno. Było kolejne branie, słuchajcie. No na tej płytszej wodzie, ale bardzo tak delikatnie. Tylko zatrzymał przynętę normalnie. No ale na tej pauzie, no. Spróbujemy. Może wyjdzie jeszcze raz. Jest, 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 jest. Udało się. Oh. Mam nadzieję, że jej nie wyjebałem. Oh. O kurwa. Metróweczka jak nic. Uuu, dajcie łapki. Co roku będą skakały.
Zapomniałem nagrywać. <laughs> No takie grube sto dwadzieścia plus. Yo, yo, yo. Nagrywa się, nagrywa. Nie mam jak wam tego pokazać. Nie mam po- pojęcia. Słuchajcie. O kurwa. Kamera, jebana kamera. Jest, takie są ciężkie warunki, że nie ma jak się ustawić, słuchajcie. Ale ryba ma sto dwadzieścia trzy centymetry. Jest to moja życiowa, słuchajcie. Ogromne rybsko. Wow, wraca do wody. Elo. Odpłynęła, bardzo ładnie. Musiałem wyjść z kajaka, bo chciałem się jakokolwiek pokazać z tą rybą. Wiem, że to pewnie nie wyszło. O, ale nowa życióweczka na rozpoczęcie sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego się należy. Woo! Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Darek, wy oglądacie kanał Gruba Łuska i mamy drugi dzień sezonu w Holandii. Wczoraj było przepięknie. E, nowa życióweczka, dwie rybki dziewięćdziesiąt plus, e, druga metróweczka spadła, jak widzicie teraz na przebitkach, no coś niesamowitego, super akcja. Do tego jakieś tam trzy sandaczyki. Mam nadzieję, że dzisiaj również przychytrzę jakieś szczupaki. Zapraszam do oglądania. No i oczywiście jak Dariusz ma rybę, to bateria się musi kurwa rozładować. Ja pierdolę, ja to mam pecha, nie? <laughs> Dobra, uciekam, Tomeczku. Muszę to ogarniać.
Kurwa, powodzonka.
Elo, elo. Dobra, słuchajcie, no przed chwilą miałem sandacza, spuściłem przynęty do wody, właśnie wymieniałem baterię i poczułem uderzenie. No i oto drugi, drugi sandacz. Ten jest mniejszy, dużo mniejszy. Zażarł się do tego łupek. Ale to jego sprawa. Gdzie on ma ta kotwica? I wiecie, na co łowię sandacze? Wiecie już czy nie? Proszę, na własną gumę. <laughs> Takie cieszą najbardziej. Do wody. Patrzcie, prawie mnie rozjechał. Albo rozpłynął. <laughs> <laughs> Ale czad. Nie wiem, czy nagrałem. Słuchajcie, jest sandaczek. Cholera, co z tym nagrywaniem dzisiaj nie wychodzi po prostu. Nic a nic. No tak. Jeszcze sobie wezmę na TikToczka coś nagram. Albo nie. Jebać TikToczka. No słuchajcie. Powyżej sześćdziesięciu. Ale chyba siedemdziesiąt raczej nie ma. sześćdziesiąt pięć może. Ładna rybka. Naprawdę bardzo ładna. <laughs> Pilot, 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 pilot. Jest walka. <laughs> Nie no, wjechał mi. Wjechał mi w echosondę, nie. Jest, wyszedł. Nieduży, malutek. Malutek, ale sandaczyk. Ui. I z płytszej wody, takiej cztery i pół metra. W dzień też się da. Proszę bardzo. Do wody. Ui. Może być fajniejszy albo bardziej waleczny. Albo szczupak. Słuchajcie, albo szczupak. Nie, sandacz. Ładniejszy taki. Ale zażer. No, taki sześćdziesiąt plus. Dobre. O. Piękna rybka. Proszę. Pływająca guma. O.
No i jest kolejny. Słuchajcie, przepiękna ryba. Naprawdę. Coś niesamowitego. Zostawcie łapeczki. No. No ale daję. Uuu. Będę cały mokry i od razu się będę zawijał do domu. Więc możemy zrobić podsumowanie tych dwóch dni. Dzisiaj trzy sandacze, wczoraj trzy sandacze, trzy szczupaki. Mam nadzieję, że film się podobał. Zostawicie łapki, pierdółki dla zasięgu i widzimy się niebawem. Elo!